Przechodzimy.
Patrycja i Klaudia.
Patrycja i Klaudia zaprezentują Państwu przedmioty, a my już przechodzimy do...
Tak jest. Tak jest. Oryginalne wino włoskie, Italia, rocznik dwa tysiące siódmy, trzyletnie wino włoskie, znakomite niewątpliwie, mniemam wino czerwone.
Yy,
Cena wywoławcza, mamy dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych za wino włoskie, trzyletnie wino Italia. To zaczniemy od dwudziestu złotych. Kto dwadzieścia złotych deklaruje za butelkę wina? Do dzisiejszego obiadu na przykład. No niekoniecznie jest. Pan z numerem osiemnaście.
no, czterdzieści osiem, przepraszam.
Ja jak zwykle będę mylił, ale to Iwona będzie mnie poprawiać. Dobrze, mamy dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych po raz pierwszy. Eee, trzydzieści.
Yy, pani z numerem osiemdziesiąt sześć.
trzydzieści. trzydzieści. Iwona, spokojnie, wzrok, kurczę. Dobrze, trzydzieści złotych. Eee, czterdzieści może zobaczę.
Czy ktoś przebije panią z numerem czterdzieści sześć dać więcej?
czterdzieści. Mamy trzydzieści złotych po raz pierwszy. trzydzieści złotych. czterdzieści, czterdzieści, czterdzieści.
Yy, czy pan z pozycji numerem czterdzieści osiem przebija pięćdziesiąt?
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt, czyli